A teraz uwaga, prawdopodobnie wykrakałem sobie, ale wy jeszcze tak nie widzicie, bo tutaj... Ależ to malutkie. Srebro na bank. Będzie coś specjalnego. Kolejny dzień wykopkowy, kolejny dzień mroźnej wiosny, bo jest dzisiaj ledwo tam, nie wiem czy 5 stopni teraz jest. Nie wiem, czy ten film nie będzie już w maju, także majówka mogła być taka jak teraz, a mogła być ciepła, bo jak patrzyłem na prognozy, to nawet miało tak podskoczyć do tych 13 stopni. <laughs> Mamy w tym roku okrutną wiosnę, okrutną. Ale ja mam taką nawet fajną wiosnę, bo zobaczcie, co wejdę do tego lasku, bo jestem koło mojego lasku, to jakieś monety wskakują. I tym razem mam pierwszą, więc kamera, akcja. Co tam tym razem? No oczywiście PRL tutaj same, nie? No tym razem mamy 65. Także pozdrawiam was gorąco. Cały czas liczę na jakieś srebro w końcu. Może chociaż jakiś jeden silver grosik, a nie te PRL cały czas. Do następnego dołka. Łuski tu wyskakują od Mausera w bardzo ładnym stanie. Nawet wam te bicia tu wyświetlę, co tam jest, bo w tej chwili to słabo widzę. Ładny zielony dywan, a tutaj mam coś. Tylko że wam powiem tak o, nie wiem co mam, ale mówię, jak coś będzie, o, fajnego, to nagram. Czekajcie, już jest czy nie ma? Kurde. Dobra, wypadło mi. Teraz nie wiem gdzie jest. Dobra. To jest to. O, śmieciuch. Miedziany jakiś. Może pierścień. Dobra, nieważne. Tym razem o, wykopałem łódeczkę, powiem wam. Z Mausera. O. O kurde. Ale to już tak skorodowana, że zobaczcie. Złamała się.
Ja pierdzielę, ale ze mnie oferma. Zniszczyłem nabój ćwiczebny do Mausera. W ogóle oko mi dalej łzawi w zimnie, tym to jedno. No i tyle, co mogę wam powiedzieć. Podważyłem taką łopatką i odpadł ten czubek, mówię, ale co to taka wydmuszka, mówię. No i później resztę podważyłem, a to jest taki nabój do ćwiczenia ładowania chyba, czy czego, do Mausera. Fajne znalezisko, to jest taka wydmuszka naboju. Kurde, ale no szkoda, ja pierdzielę, naprawdę szkoda. A teraz uwaga, prawdopodobnie wykrakałem sobie, <laughs> ale wy jeszcze tak nie widzicie, bo tutaj kamera tego nie pokaże, ale ja wam zaraz pokażę, co ja mam. Wiecie już co mam? Mam jakieś dewo. Medalik, ale malutki, powiem wam. Chyba srebrny. Taki mały, patrzcie. Ja pierdzielę. Ależ to malutkie. Srebro na bank. Będzie coś specjalnego. Patrzcie się na to tylko. Na zdjęciu na pewno już widać. Na bank srebro. Ale malutki. Patrzcie, Deus go chycił, nawet jakaś tam dziurka była, dołek jakiś był za nim. Zobaczcie, jakie to jest maciupkie. Ale srebro na bank. Tutaj jest Matka Boska, a tutaj Jezusek. Ale traf, ale strzał. Patrzcie, i wróciłem do tego lasku, gdzie tyle monet, tylko one były wszystkie tam. Ale to już trochę z tej strony robię, bo tutaj mniej wychodziło. Ale jednak zobaczcie, <laughs> jednak się opłacało. Ja pierdzielę. Coś pięknego, nie mogę się napatrzeć. Jeszcze jak to domyję, to będzie ideales. Piękny, chowam do moneciarki, żeby nie zgubić.
Także zobaczcie, zobaczcie, jakie to jest magiczne miejsce. Dobra, obkopałem tam wszystkie, powiem wam, nawet żelazne, słabe takie sygnały. Koksy wykopałem, wszystko. Łańcuszka oczywiście nie znalazłem, bo to wiecie, najpierw mógł medalik spaść, a ten łańcuszek mógł być jeszcze tam niesiony gdzieś dalej. No i jest marne szanse, żeby taki cienki aż łańcuszek wykrywacz chwycił, jak on będzie rozciągnięty, a na pewno by taki był. A tu patrzcie. Monetka. PRL-ium, bo co innego, ja pierdzielę, te PRL mnie tu zabiją. Ja chyba nawet wam nie będę każdego już pokazywał, bo to nie ma sensu. Chyba że jakiś ciekawszy rocznik, w tym przypadku 69. Pozdrawiam. Życzę wam udanego dnia, bo ja już mam <laughs> taki dzień. Także do następnego dołka. Kurde, miałem problem, ale patrzcie. Jest. Kurde, nie dość, że miałem problem. Nie wiem dlaczego z namierzeniem tego to jeszcze ucieka. To jest złotówka. No cóż. Od złotówki można powiedzieć zaczynają się już takie ładniejsze PRL. I to jest złotówka z 49 roku, gdyż można poznać to po tym, że daty nie widać. <laughs> No, akurat po tym to nie można poznać. Ale Rzeczpospolita Polska bez ludowej to już świadczy o tym, że to jest 49 rocznik, więc tradycyjnie już dla Antoniego Pietkiewicza lecą pozdrowionka. Pozdrawiam Ciebie, Antoni, życzę Ci słonecznego dnia, nie takiego jak u mnie, bo u mnie już chyba słońca nie będzie. Na razie. No i niestety tam już nie wychodzi nic w tym moim miejscu. Parę dni je robiłem dobrze, ale słuchajcie, tu jest jakaś krągłość. I będzie to fenol na 100%. W końcu mam fenola. Dzisiaj cesarstwo. I mamy nawet, powiem wam, normę. O. Także do następnego dołka.
Jest i ona. Kurde, ale ciężko było to namierzyć. W liściach, powiem wam. Ale jakaś, powiem wam, zżarta. Ja pierdzielę. No więc było coś głębiej. No i popatrzmy, co będzie. Chyba ludowe wojsko. Guzik. A jak? Stały zestaw z tego lasku. Brakuje tylko Weimara, powiem wam jeszcze. A nawet dwóch. I jeszcze jednego co najmniej guzika. Ale wiecie, dzisiaj jest ten medalik, także wybaczam wszystko. Zobaczymy tylko. Nie, no nie ma co szukać, że tam korona to jest guzik Ludowego Wojska Polskiego.
Chryste, panie, ludzie, przecież to musiało się coś stać!
Słońce jakieś jest. To trzeba nagrać. To trzeba nagrać. Jest słońce jakieś wyszło. Ludzie. Ja mam wrażenie nawet, że cieplej się robi, ale zobaczcie, co tutaj jest. Mi się zrobiło gorąco. Gorąco mnie się zrobiło. Zobaczcie, to jest orzełek z czapki. Ale teraz pytanie, czy on jest tutaj w kawałkach? Cały? Bo jak jest cały, to <laughs> o kurde, ja pierdzielę. Ja wiem, kto by tu podskakiwał, jakby takiego orzełka znalazł. Zobaczmy pinpointerem. No dobra. Dobra, pinpointer mówi, że nie. Ale poczekajcie, może wykrywacz powie, że tak. Dobra. Ale by był... Kurde, nie ma. Ale szkoda. Musi gdzieś tu być, ja będę po prostu szukał. No bo co to by robiła taki... Robiłby taki kawałek tego orzełka.
To pewnie też Polska Ludowa, ale jest kolejny kawałek. Kurde, ale to się rozsypuje w rękach. Jest monetka, biła wysoko. Widzicie? A może i nie wysoko. Tutaj. Co to? 5 groszy? Ja pierdzielę. Chyba tak. No 5 groszy współczesne. <laughs> Ale mnie zrobiło. Myślałem, że jakiś fenol. Dobra. Do następnego dołka. Komuś się posypało. W tym dołku tutaj mam jeszcze więcej sygnałów. Ale powiem wam, że same współcześniaki, wiadomo. No i co? Nie będę tego... O. Kurde, ładnie się posypało. Zaraz to wykopię, to wam pokażę. Dobra. Jeszcze 4. Ale to same grosiaki. Jakieś, powiem wam. O. Trochę tu poleżały też. Powoli wracam do domu, ale zobaczcie, normalnie to ja nie mogę wrócić. Znowu mam PRL-a i ja miałem nie nagrywać już tych PRL-i, ale zobaczcie, który rocznik, który? 70 chyba drugi, jak się nie mylę. Pozdrawiam gorąco was. A tu mam kolejną krągłość, chyba ostatnią dzisiaj. O, tutaj. I kolejny guzik z tego Ludowego Wojska Polskiego. Tak. No dobra, powiem wam koniec. Także krótko mówiąc, <laughs> dzisiaj było to, co było. Jak tu lepiej stanąć? Chyba tak. Deus daje rady. Powiem wam, naprawdę ten wykrywacz robi robotę. Miałem takie trochę mieszane uczucia na początku, ale teraz już mogę coś powiedzieć, nie? Bo powiem wam, takie malutkie sreberko pięknie wytargał, nawet dosyć głęboko. Także fantem dnia dzisiaj srebrny medalik, jest Devo i to srebrne. Monetowo było trochę gorzej jak ostatnio, bo prawie same PRL-e, współczesnych parę i jeden tylko fenol, więc bez fenola nie wracam. Pytacie się mnie jeszcze, tak powiem już na filmie teraz, o to etui. No jest ono w miarę wygodne, bo ja mówię, nie muszę tego na tym mieć, nie muszę gdzieś tam przy pasku czy jak, tylko sobie tu na rączce. Tylko widzę jeden problem tu z tym etui, Bo ja nie wiem, czy właśnie jak to jest na ręku i ja uważam na to, czy można tak walić kopiąc, nie? Czy to jest jakieś wstrząsoodporne, czy nie. Więc staram się tą ręką w ogóle nie walić w ziemię jako oburącz, tylko jedną ręką tą łopatką walę. A jak się nie da rady, to nogą sobie podpieram, nie? I tyle, nie? Także mówię, było to co było, było fajnie. Fajny wypad. Tak się zaczął nijako, ale powiem wam, że... Dobra, nie będę już po prostu przedłużał. Wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, zawsze powtarzam, że najlepsza nagroda dla twórcy to jest łapka w górę, to jest subskrypcja i oczywiście komentarz, nie? Także tyle. Pozdrawiam was gorąco i zapraszam do następnego filmu. Na razie.